Ogłoszenia parafialne. Solenizantom i jubilatom tego tygodnia życzymy łask Bożych i opieki Matki Najświętszej. Serdeczne życzenia składamy dzisiaj księdzu Norbertowi, który we wtorek będzie obchodził swoje imieniny. Niech Pan Jezus błogosławi i obdarza wszelkimi łaskami, a święta Jadwiga niech wyprasza moc ducha w realizacji powołania kapłańskiego. W czwartek uroczystość Bożego Ciała. Msze święte w porządku niedzielnym z wyjątkiem popołudnia, kiedy nie będzie mszy świętej o godzinie 17. Natomiast o godzinie 16 odprawiona będzie główna msza święta z procesją do czterech ołtarzy. Po niej będą jeszcze msze święte o 18:30 i o 20:30. Zapraszamy serdecznie wszystkich parafian do wzięcia udziału w tym święcie Eucharystii. Prosimy zwłaszcza osoby do świec i sztandarów, dzieci komunijne i rocznicowe w białych strojach, dzieci z klas pierwszej, drugiej i przedszkolne do sypania kwiatów. Prosimy także, aby udekorować okna przy trasie procesji, która przejdzie tradycyjną trasą. We czwartek zapraszamy także na centralną procesję Bożego Ciała, która rozpocznie się mszą świętą na Wzgórzu Wawelskim o godzinie 9. Po Bożym Ciele zapraszamy wszystkich, a szczególnie dzieci, na codzienną procesję o godzinie 18 przed mszą świętą wieczorną w ramach oktawy tej uroczystości. Przyszłą niedzielę obchodzić będziemy odpust parafialny ku czci świętej Jadwigi Królowej. Będzie on połączony z jubileuszami kapłańskimi, 35. rocznicą święceń księdza proboszcza i 25. rocznicą księdza Stanisława Molendysa. Serdecznie zapraszamy wszystkich parafian i gości do tej wspólnej modlitwy za przyczyną naszej patronki i do dzielenia się radością jubileuszową. Natomiast bezpośrednio po sumie odpustowej około godziny 13:45 w sali teatralnej odbędzie się specjalny pokaz naszego Centrum Kultury i pokaz taneczno-gimnastyczny Jagódek z parafialnego klubu sportowego. Serdecznie zapraszamy do obejrzenia pięknych owoców pracy centrum i klubu istniejących od lat przy naszej parafii. Szczegóły znajdziemy na plakatach przy wejściach do kościoła. Rodzice i uczniowie naszej katolickiej szkoły podstawowej imienia Świętej Jadwigi Królowej serdecznie zapraszają dzisiaj na kiermasz ciast przy kościele. Dochód przeznaczony jest na działalność Rady Rodziców, która dofinansowuje wycieczki dla potrzebujących uczniów oraz wspiera rozwój placówki. Zespół charytatywny zbiera dzisiaj przy wyjściach datki na kuchnię Świętej Jadwigi dla ubogich. Natomiast za tydzień wspólnota niepełnosprawnych Bystrzaki, która działa przy naszej parafii, będzie kwestować na zorganizowanie wakacji dla swoich podopiecznych. Rodzice chorego Stasia, którzy kwestowali na leczenie swojego synka w ubiegłą niedzielę i zebrali ponad 11,5 tysiąca złotych, z całego serca dziękują za wsparcie. Mszę świętą w intencji ofiarodawców odprawimy w ramach nowenny do Matki Bożej Nieustającej Pomocy w najbliższą środę. Spotkanie do bierzmowania dla klas siódmych odbędzie się we wtorek o godzinie 17 w kaplicy. Zapraszamy na nabożeństwa czerwcowe, które odprawiamy codziennie o godzinie 18.
Parafialny Klub Sportowy Jadwiga informuje, że trwają zapisy na obozy rekreacyjno-sportowe we Włoszech oraz piłkarsko-siatkarski w Kamienicy w Gorcach. Są również wolne miejsca na półkolonie wakacje z Jadwigą. Szczegóły na plakatach oraz w biurze klubu. Grupa z Mistrzejowic wraz z parafią w Zielonkach zaprasza na trzecią pielgrzymkę rowerową z Krakowa do Oświęcimia w sobotę 10 czerwca. Zapisy przez internet, szczegóły na plakatach. Dziś kończy się w naszej archidiecezji czas spowiedzi i Komunii Świętej Wielkanocnej. W zakrystii można jeszcze kupić specjalny dodatek do tygodnika Niedziela. Więcej ogłoszeń znajdziemy w naszym bezpłatnym biuletynie parafialnym, który wyłożony jest na stojakach przy wyjściach z kościoła. Prośmy o miłosierdzie Boże dla naszych parafian, którzy w ostatnim czasie odeszli do wieczności. Są to świętej pamięci Jerzy Bartusiak z ulicy Pod Fortem 12, Marek Krawczyk z ulicy Palacha 9 i Marek Tondyra z ulicy Stachiewicza 13. Dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
Dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
Dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
niech odpoczywają w pokoju wiecznym.